Jeżeli chodzi o GTA 6, to nie mamy zbyt wielu oficjalnych informacji. Rockstar Games i Take-Two nabierają wody w usta, kiedy są bombardowani pytaniami dotyczącymi tej chyba najbardziej wyczekiwanej gry wszechczasów. Pod koniec 2022 doszło do wielkiego wycieku, a Rockstar nie wspomniał nic o dacie premiery. Czas mijał i mijał, aż jakiś czas temu w internecie można było natknąć się na informacje związane z pewną datą, która napełnia serca fanów radością. 17 maja 2023 odbyło się zebranie inwestorów Take-Two, molocha, któremu podlega Rockstar Games. Fani zaczęli spekulować o potencjalnej dacie premiery czy zapowiedzi sequela gry z 2013. No w sumie to się nie mylili, no ale od początku. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Zebranie inwestorów miało na celu omówienie przyszłości i strategii firmy. CEO Strauss Zelnick powiedział, co nas czeka w przyszłości oraz to, jak imponująco dobrze sprzedają się tytuły Rockstar. Link do transkrypcji i całej prezentacji znajdziecie w opisie, gdyby ktoś chciał poznać wszystkie szczegóły. Zelnick zaczął od sukcesu firmy, wspominając o flagowych tytułach Rockstar. Red Dead Redemption 2 sprzedało się w 53 milionach kopii, z czego 3 miliony w ostatnich 3 miesiącach. Jeżeli chodzi o GTA 5, to te liczby robią jeszcze większe wrażenie. Gra znajduje się w 180 milionach domów, co jest wynikiem wręcz obłędnym. Cała franczyza sprzedała się w ponad 400 milionach kopii, a tylko w ostatnich 3 miesiącach gracze kupili GTA 5 milionów razy. Następnie Strauss wspomniał o roku finansowym 2025, który ma być przełomowy dla firmy. Take-Two szacuje 8 miliardów dolarów wpływów. Sprzedaż GTA Online i GTA 5 rośnie o odpowiednio 25 i 14%. GTA Trylogia nadal zmierza na Androidy i iOS, ale nie poznaliśmy konkretnej daty premiery. Cała seria Red Dead sprzedała się w nakładzie 75 milionów kopii, co daje około 10% przyrostu. No i kolejnym przystankiem jest GTA 6. Rok finansowy 2025 to daty między 1 kwietnia 2024 a 31 marca 2025. Zelnick, wspominając o gigantycznym roku finansowym, miał na myśli te daty. 8 miliardów dolarów to niemała kwota i tylko jedna gra Rockstar Games może pomóc uzyskać ten wynik, no a jest nią oczywiście GTA 6. Strauss Zelnick powiedział, że przez ostatnie kilka lat przygotowywaliśmy się na publikację niesamowicie wielkich tytułów, które zdefiniują przyszłość gier. W roku finansowym 2025 planujemy ustalić nowe standardy, pokazując światu kilka przełomowych tytułów. Szacujemy 8 miliardów dolarów zysków i ten trend powinien utrzymać się do kolejnego roku finansowego i dalej. Osobiście nie znam gry lub serii gier od Take-Two, która może pomóc osiągnąć 8 miliardów zysków, oprócz oczywiście GTA 6, na którego czeka chyba każdy na świecie.
Według raportów budżet gry to około 1,5 miliarda dolarów, no więc mimo że zyski robią wrażenie, to trzeba pamiętać o kosztach. Jednocześnie Take-Two pierwszy raz w historii oficjalnie wspomniało o tym, że GTA 6 powstaje i że Rockstar pracuje nad tytułem od jakiegoś czasu. No nie to, żebyśmy o tym nie wiedzieli, ale fajnie otrzymać coś oficjalnego. Reasumując, data premiery GTA 6 nastąpi gdzieś między kwietniem 2024 a marcem 2025. Oczywiście nie jest to pewniak i ta data może zostać zmieniona, pamiętajcie o tym. Dajcie mi znać, co o tym myślicie. Sądzę, że już najwyższy czas. Gracze są gotowi.